Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Martyna w szpitalu. Martyna od rana czuła, że to będzie wyjątkowy dzień. Nie dość, że świeciło słońce i śpiewały ptaki, to jeszcze miała dziś swoją ulubioną lekcję – zajęcia sportowe. Spakowała do plecaka wygodne leginsy, białą koszulkę i sportowe buty z fioletowymi sznurówkami. Następnie wyruszyła do szkoły. Pogoda była tak piękna, że Martyna zaczęła marzyć o zajęciach sportowych na boisku. Uwielbiała, kiedy nauczycielka pani Ania zabierała dzieci na zewnątrz, ponieważ przestrzeń do biegania była znacznie większa. W szkole Martyna przywitała się z koleżankami i razem z nimi weszła do klasy, w której odbywały się pierwsze lekcje. Nie mogła jednak usiedzieć spokojnie w ławce, ponieważ już wyobrażała sobie podskoki na boisku, grę w dwa ognie czy slalom z piłką. W końcu wybiła godzina wychowania fizycznego. Klasa pojawiła się pod salą gimnastyczną, ale zgodnie z przypuszczeniami Martyny, pani Ania zaprosiła wszystkich na boisko. Rozdała dzieciom pachołki do poustawiania, co zwiastowało ciekawe ćwiczenia. Zaczęło się jednak od rozgrzewkowego biegania dookoła boiska. Później były skoki przez długą skakankę trzymaną przez dwie osoby. Aż przyszła kolej na uwielbiany przez dzieci tor przeszkód. Martyna była w swoim żywiole i bawiła się doskonale. Ale gdy przeskakiwała przez ostatnią przeszkodę, niewielką ławeczkę, coś poszło nie tak. Martyna źle ustawiła nogę, potknęła się i upadła na kolano. Poczuła ukłucie i bardzo silny ból. Przez moment była oszołomiona tym, co się wydarzyło, a zaraz potem łzy napłynęły jej do oczu. Koledzy i koleżanki zasłonili twarze dłońmi, a pani Ania pobiegła do niej, żeby pomóc jej wstać i sprawdzić, co się stało. Martyna, czy wszystko w porządku? Zapytała, klękając obok niej. Martyna pokręciła głową. Kolano bolało ją tak bardzo, że nie mogła poruszyć nogą. Pani Ania delikatnie ją podniosła i posadziła na ławeczce. W międzyczasie poprosiła chłopca z klasy, Antka, żeby pobiegł po panią pielęgniarkę, a potem przyjrzała się obrażeniom. Kolano Martyny nie wyglądało najlepiej. Wypadek był bardzo dotkliwy. Po upływie kilku minut Antek wrócił na boisko, prowadząc panią pielęgniarkę. Zmartwiona biegła w stronę Martyny z apteczką w ręku. Obejrzała nogę i powiedziała: To wygląda mi na bolesne stłuczenie. Powiadomię twoją mamę, żeby zabrała cię do domu, choć myślę, że lepiej, gdyby twoje kolano obejrzał lekarz. Oceniłby, czy to tylko powierzchowna rana. Martyna spoglądała to na panią Anię, to na pielęgniarkę. Nie lubiła chodzić do lekarza i zrobiłaby wszystko, by tego uniknąć. Ale zanim zdążyła dłużej się nad tym zastanowić, do szkoły przyjechała jej mama. Martyna poczuła ulgę, mogąc się do niej mocno przytulić. Po rozmowie z pielęgniarką i panią Anią, mama ku rozpaczy Martyny podjęła decyzję o zawiezieniu jej do szpitala. Chciała mieć pewność, że nie stało się nic groźnego, a Martyna wiedziała, że nie ma sensu z tym dyskutować. W drodze do szpitala mama mówiła spokojnym głosem. Wszystko będzie dobrze, kochanie. Mam nadzieję, że długo tam nie zabawimy. Szpital był duży, a wokół krzątali się ludzie w białych fartuchach. Mama wypełniała formularz w tak zwanej rejestracji, a Martynka w tym czasie czekała na nią na miękkim krześle, trzymając kciuki, by szybko wrócić do domu. Wkrótce pojawiła się pani doktor o imieniu Julia. Miała jasne włosy i przyjazny uśmiech. Martyna zwróciła uwagę na jej śnieżno-biały fartuch oraz stetoskop zawieszony na szyi. Lekarka zabrała Martynę do gabinetu i zaprosiła na badanie. Zobaczymy, jak się miewa twoje kolano. Po krótkim obejrzeniu rany, pani doktor zdecydowała o konieczności wykonania zdjęcia rentgenowskiego. Przejście do innego pomieszczenia było dla Martyny sporym wyzwaniem, ale na szczęście pomagała jej mama. W pracowni rentgenowskiej Martyna położyła się na specjalnym łóżku, a pan technik wykonał prześwietlenie. Noga musiała leżeć nieruchomo, co wcale nie było łatwe. Dziewczynka jednak świetnie sobie poradziła. W nagrodę dostała naklejkę z pieskiem i lizaka bez cukru. Po chwili pani doktor wróciła z wynikami. Przynoszę dobre wieści. Nie ma złamania, powiedziała z uśmiechem. Ale kolano jest bardzo mocno stłuczone i będzie ci potrzebny solidny odpoczynek. Damy ci specjalny opatrunek i założymy opaskę uciskową. Zostaniesz u nas na obserwacji przez dwa dni. Musimy mieć pewność, że proces gojenia przebiega prawidłowo. Martyna zmarszczyła brwi. Mam zostać w szpitalu? A co z domem? Wiem, że to nie jest wymarzony plan, odparła pani doktor. Ale mamy tu bardzo przyjemny oddział dziecięcy. Są książki, gry, kolorowanki i rysunki na ścianach. Twoja mama może być z tobą ile tylko zechcesz.
Martyna bardzo niechętnie się zgodziła. Prawda była taka, że noga bolała ją coraz bardziej i bała się chodzić. Może lepiej być w tym momencie pod kontrolą specjalistów. A skoro miała tu tylko odpoczywać i oglądać bajki, to może nie będzie aż tak źle. Dostała piżamę w gwiazdki, mięciutki kocyk i własne łóżko z guziczkami, które podnosiły oparcie. Pani pielęgniarka, która się nią opiekowała, miała na imię Basia. Była bardzo miła i co godzinę przynosiła jej gorącą herbatkę oraz książki z kolorowymi ilustracjami. Wieczorem do pokoju zajrzał chłopiec z sąsiedniej sali. Miał na imię Staś i leżał w szpitalu z ręką w temblaku. Uśmiechnął się i wesoło zagadnął. Cześć! Pani Basia pozwoliła mi cię odwiedzić. Czy chciałabyś jutro zagrać ze mną w Zgadnij, kto to? Martyna bardzo się ucieszyła, że udało jej się poznać nowego kolegę. W dodatku ta gra była jedną z jej ulubionych. Dzięki za zaproszenie. Chętnie z tobą zagram. Gdy nadeszła noc, światła w korytarzu przygasły, a Martyna leżała cicho, wsłuchując się w dźwięki szpitala. Całkiem nieźle się tu czuła i sama była tym faktem zdumiona. Nie mogła doczekać się kolejnego dnia, ponieważ Staś opowiedział jej o klubie odważnych i obiecał ją tam zaprowadzić. Dołączały do niego dzieci, które z jakichś powodów trafiły na oddział. Przytuliła pluszowego króliczka, którego mama przywiozła jej z domu, i zamknęła oczy. Następnego ranka Martyna obudziła się trochę wcześniej niż zwykle. W szpitalu poranek wyglądał specyficznie. Zamiast budzika słyszała cichutkie dźwięki kroków pielęgniarek, szelest pościeli i delikatne pikanie termometrów. Na śniadanie dostała owsiankę z malinami i herbatkę w kubku z misiem. Trochę tęskniła za domem, ale ucieszyła się, gdy do jej sali zajrzała pielęgniarka Basia i powiedziała z tajemniczym uśmiechem: Martynko, dziś jest wyjątkowy dzień. Po pierwsze, twoje kolano wygląda dużo lepiej, a po drugie, Klub Odważnych zaprasza cię na spotkanie. Klub Odważnych? Staś opowiadał mi o nim, zawołała Martyna z szeroko otwartymi oczami. To wspaniale, przytaknęła pani Basia. Klub zrzesza wszystkie dzieci na naszym oddziale. Razem się bawimy, uczymy się nowych rzeczy i wspieramy, gdy ktoś ma trudniejszy dzień. Każda nowa osoba w klubie otrzymuje odznakę dzielnego pacjenta. Martyna była bardzo szczęśliwa. Z pomocą pielęgniarki i specjalnej podpórki udało jej się dotrzeć do sali zabaw. Była duża, jasna i pełna kolorowych rysunków. Na jednej ścianie namalowane były chmurki, na drugiej uśmiechnięte gwiazdy, a pośrodku błyszczała ogromna tęcza.
Na dywanie siedziała grupka dzieci. Był tam Staś z temblakiem, wesoła dziewczynka w okularach o imieniu Lena i chłopiec opowiadający dowcipy. Wszyscy ucieszyli się na widok Martyny. Cześć, chodź do nas, zawołała Lena. Dzisiaj rysujemy nasze supermoce. Supermoce? Martyna przysiadła na pufie i spojrzała na kartkę. Tak, wyjaśnił Staś. Ja narysowałem rękę robota, która potrafi zbudować z klocków wszystko. Martyna zaczęła się śmiać, a potem z zapałem chwyciła za kredki. Zastanowiła się przez chwilę, po czym narysowała samą siebie, w czapce odkrywcy i z bandażem na kolanie. Nad jej głową unosiło się słowo wytrwałość. To moja supermoc, powiedziała z dumą. Nawet kiedy coś bardzo boli, nie poddaję się. Po południu Martyna wróciła do swojej sali i odpoczywała z książką o wesołych dinozaurach. Czas płynął spokojnie, aż nagle ktoś zapukał do drzwi. Martynko, mam dla ciebie niespodziankę, powiedziała pielęgniarka Basia z uśmiechem. Drzwi otworzyły się szeroko i do środka zaczęły wchodzić znajome osoby. Najpierw pani Ania, nauczycielka wychowania fizycznego, a zaraz za nią cała klasa. Koleżanki i koledzy przyszli ją odwiedzić. Martynko! Zawołała pani Ania z szerokim uśmiechem. Musieliśmy sprawdzić, jak się miewasz. Wszyscy stanęli wokół jej łóżka, a Ala, jej najlepsza koleżanka, wręczyła jej ogromną, kolorową kartkę wyklejoną serduszkami, naklejkami i napisem: Wracaj do nas szybko. Sami ją zrobiliśmy, powiedział Bartek. Każdy dołożył coś od siebie. Ja nakleiłem dinozaura na deskorolce, wtrącił z dumą Kuba. A ja księżniczkę Roszpunkę, dodała Tosia. Martyna poczuła, że ma prawdziwych przyjaciół. Była szczęśliwa. Tak po prostu. Mamy coś jeszcze, zawołał Julek, podając jej pudełko owinięte w kolorowy papier. Tu są listy od każdego z nas z osobna i nasze zdjęcie klasowe, żeby było ci raźniej. Odwiedziny trwały nieco ponad godzinę. Dzieci opowiadały, co się działo w szkole, o pysznych naleśnikach, które zrobiły furorę w szkolnej stołówce i że pani od muzyki przyniosła dziwny instrument wyglądający jak latający spodek. Kiedy koledzy i koleżanki musieli już wracać do szkoły, Martyna poczuła wdzięczność, że ich ma i że jej klasa jest tak zgrana. Po tej radosnej wizycie nawet kolano jakby mniej bolało.
Wieczorem odwiedziła ją Lena z klubu odważnych. Razem robiły origami, a potem kolorowały stworzone prace pisakami z brokatem. Martyna opowiedziała też nowej koleżance o wizycie swojej klasy i ze wzruszeniem pokazała jej pudełko pełne listów przepełnionych ciepłem. Nadeszła ostatnia noc w szpitalu. Martyna nigdy nie przypuszczałaby, że jej pobyt tutaj minie tak szybko. Następnego dnia obudziła się z wyjątkowym uczuciem. Po pierwsze, noga bolała już tylko troszeczkę, a po drugie, słońce, które zaglądało przez okno jej sali, układało się w kształt serca na ścianie. To musiał być dobry znak. Po śniadaniu, naleśnikach z owocami i gorącej herbatce z cytryną, pielęgniarka Basia przyszła do niej z wiadomością. Martynko, dzisiaj czeka cię kontrolne badanie kolana. Jeśli wszystko będzie w porządku, wrócisz do domu. Martyna była podekscytowana. Znowu zobaczy swój dom i zaśnie we własnym łóżku. Ale zanim zaczęła się pakować, odwiedziła ją pani doktor Julia. Witaj, moja superbohaterko. Sprawdźmy, jak tam twoja noga. Na prośbę doktor Julii Martyna ruszała lekko nogą, zginała ją i prostowała. Lekarka kiwała głową i uśmiechała się pod nosem. Po skończonym badaniu zapisała coś na specjalnej karcie, po czym zwróciła się do małej pacjentki. Wszystko wygląda doskonale i pięknie się goi. Dzisiaj wypiszemy cię do domu. Ale proszę cię o jedno. Przez kilka dni nie będziesz jeszcze biegać jak gepard, dobrze? Dobrze, zaśmiała się Martyna. Będę chodzić jak ostrożna panda. Świetnie, przyklasnęła pani doktor. Ostrożne pandy to najlepsze pacjentki. Po wizycie pani doktor Martyna zabrała się za pakowanie swoich rzeczy. W międzyczasie odwiedzili ją przyjaciele z klubu odważnych. Staś podał jej własnoręcznie zrobioną laurkę z napisem „Lubię cię”. A Lena wręczyła jej bransoletkę z kolorowych koralików. Wkrótce przyjechała mama. Opowiedziała Martynie, że w domu czeka na nią świeżo upieczone ciasto drożdżowe z owocami i kruszonką. Następnie pomogła jej założyć kurtkę. Delikatnie zawiązała buty i pogładziła ją po włosach. Gotowa? Zapytała troskliwie. Martyna spojrzała jeszcze raz na swoją salę, na uśmiechniętą pielęgniarkę Basię, panią doktor Julię stojącą w drzwiach i rysunki na ścianie. Pokiwała głową. Gotowa. W samochodzie w drodze do domu opowiadała mamie o klubie odważnych, o Stasiu, który uwielbia gry, o Lenie, która rysuje koty z trzema ogonami i o pielęgniarce Basi, która przygotowywała najpyszniejsze herbatki na świecie. Mama słuchała z uśmiechem i mówiła: Jestem z ciebie bardzo dumna, Martynko. Gdy dotarły do domu, tata czekał już w drzwiach, a kotek Marceli miauczał głośno, tak jakby chciał zapytać, gdzie byłaś tak długo? Pokój Martyny wyglądał dokładnie tak, jak go zostawiła. Kolorowe poduszki, kredki na biurku i książki na półce. Dziewczynka usiadła na łóżku i westchnęła z uśmiechem. Cieszę się, że znów tu jestem. Wieczorem, zanim zasnęła, przeglądała jeszcze raz kartki od klasy, laurki z klubu odważnych i bransoletkę od Leny. Wszystkie te rzeczy schowała do pudełka z napisem Moje najwspanialsze przygody.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.